Błogosławieństwa, którymi Jezus nas dzisiaj częstuje, no trzeba tak, tak w głębi serca przyznać, trochę nas niepokoją i nie do końca je rozumiemy. No bo jak to? Mamy być głodni, mamy być smutni, mamy być płaczący, żeby być szczęśliwi? Przecież my mamy swoje pojęcie szczęścia, my mamy swoje plany, swoje scenariusze na szczęście, swoje wizje szczęścia. Zauważmy, że Jezus dzisiaj nie mówi, jacy mamy być. Jezus mówi, jacy jesteśmy. Błogosławieni ubodzy, błogosławieni płaczący, błogosławieni smutni. Ja wiem, że wy jesteście ubodzy i płaczący i smutni. Jezus nie stawia przed nami planu, który mamy wykonać. Jezus mówi ni mniej, ni więcej. Słuchaj, niezależnie od stanu, czy innymi słowy, żaden stan, który przeżywasz, nie może mnie odłączyć od Ciebie. Będziesz szczęśliwy nie dlatego, że będziesz fajny. Będziesz szczęśliwy, jeśli uwierzysz w tę tajemnicę, którą ja Tobie daję, że nic nie jest w stanie Ciebie odłączyć od mojej miłości. My mamy różne doświadczenia szczęścia. Często mylimy szczęście z nasyceniem, z błogostanem. Często mylimy szczęście z jakąś satysfakcją. Kiedyś Jan Paweł drugi do młodzieży, bodajże na Kubie, powiedział: słuchajcie, droga do prawdziwego szczęścia prowadzi przez cierpienie. Ale nie dlatego, że cierpienie jest celem, albo że fajnie jest cierpieć. Teresa od Dzieciątka Jezus, komentując Jana od Krzyża i doświadczenie nocy, a więc cierpienia nocy, cierpienia opuszczenia, cierpienia tej dezorientacji, którą przynosi noc, mówi, przeżywaj w pokoju to doświadczenie i dodaje, tu nie chodzi o emocje, tu nie chodzi o pokój, spokój, święty spokój emocjonalny. Tu chodzi o stan serca. Jeśli w jakimkolwiek doświadczeniu, które przeżywasz, czy to samotności, czy smutku, czy to jakiejś biedy, czy płaczu, czy jakiegoś prześladowania, czy odrzucenia, nie przestajesz wierzyć w to, że to doświadczenie, czy to wydarzenie nie jest w stanie odtrącić, odłączyć cię od Jezusa, to możesz w sercu, pomimo różnych uczuć, które będą naokoło, przeżyć szczęście płynące z pokoju i bezpieczeństwa, które daje ci ta wiara.